Click on Zombie Apocalypse.
Siemaneczko ludziska, z tej strony Bladixy, to jest kolejny odcinek na moim kanale, znajdujemy się w Minecrafcie, a dzisiaj odcinek po tygodniowym powrocie, można powiedzieć z mojego wolnego, tak. Odpocząłem, mam nadzieję, że już teraz z pozytywną energią i to jest pierwszy odcinek w tym dniu, ponieważ dziś lecą jeszcze dwa odcineczki, więc mam nadzieję, że podoba wam się taki mini maratonik, a wy zostawcie oczywiście lajka, czy jeśli wam się podoba, no taka giereczka, ta mapa. Subskrypcja z dzwoneczkiem, a wam nie powiedziałem, co dzisiaj będziemy robili, ponieważ dzisiaj wyjątkowa mapa, w której będziemy pracownikiem McDonalda. No dobra, ruszamy, już się naprawdę nie mogę tej mapy doczekać. Dobra, autor mapy Kinetric, pozdrawiam serdecznie. Trochę przybliżę się tu do mikrofonu i do komputera, bo mało widzę. Informacje. Gra na Adventure, gra na Peaceful, nie oszukuj, mapa robiona była przez 9 godzin. Dobra, start. Nowe zadanie. Wyjdź z domu i udaj się do McDonalda. Ale miałem dziwny sen. O kurde, ale komputer. O, McDonald's już widzę. Fajnie, fajnie. Tutaj widzę domek zrobiony. Sypialnia, dobra. Tu widzę, mamy jakąś kuchnię. O, fajny zegar, fajny zegar, dobra. Wiadomo, zamykamy za sobą drzwi. Co tu mamy? Taki... Tu Biedronka? Nie wiem. A tu jest bariera. Aha, czyli... O, tutaj chyba od zaplecza wejdziemy sobie do naszej nowej pracy. Wejście dla personelu. Dzień dobry. Witaj w McDonaldzie, Naduslik. Zamówienie klientów są widoczne na tabliczce. Wejdź do stanowiska naprzeciwko, ją zobaczysz. Przy suficie. Wyświetli się zamówienie oraz stolik. Podejdź do stolika zamówienia, aby zyskać... Aha, czyli najpierw musimy te zamówienie zobaczyć. Zamówienie. Coca-Cola, frytki małe, stolik numer 2. Czyli Coca-Cola, frytki małe, tu mamy... Co jest? Co? Patrzcie, co tu jest, niesamowite. To są frytki małe, dobra. Napoje, Coca-Cola. Co ja może podzielimy? Czekajcie, o, w ten sposób, żeby mieć... Czy bierzemy Coca... Podgrzewacz hamburgerów, co? Niesamowite. Brawo, świetna mapka. Wiadomo, już chyba wiem, jaka ocena dzisiaj będzie. Frytki. I bierzemy frytki małe i frytek podgrzewać nie trzeba chyba. Tak, tu jest kuchnia. Cześć, siemanko. Zamówienie, dobra, idziemy sobie dać te zamówienie. Co tu piszę? Pracujesz w McDonaldzie, wejdź z drzwi personelu. Okej, czyli to zrobiliśmy. Dobra, mamy klientkę. Nasuki, witam. Oto pani zamówienie. Dziękuję ci bardzo. Ile płacę? 12 zł. Dobrze, dziękuję. Zaraz przeleję panu na konto bank. Zuzia Kowalska przelała na twoje konto 12 zł. I patrzcie, weszliśmy i to jedzenie, które mieliśmy w ekwipunku, tak by zostało dane tej osobie. Wow, niesamowite. Dobra, jeszcze te dźwięki.
No nie z McDonalda. Dobra, mamy kolejne. To jest kolejne zamówienie. Dobra. Zamówienie Pepsi. Dobra, bierzemy Pepsi. Pepsi. Ale fajnie to wygląda, naprawdę, ej. Pepsi i hamburger. Hamburger. Czekaj, gdzie tu hamburgery są? Frytki, tym napoje. Czekaj, czy gdzieś tu hamburgery? Aha, podgrzać do hamburgerów. Podgrzewany hamburger, proszę czekać. 2, 1 i proszę, mamy podgrzanego hamburgera. O, przepraszam za dźwięki, poczekajcie. Aha, dobra, jakieś tam powiadomienie przyszło. Więc mamy to zrobione, poczekajcie chwilkę. Dobra, przepraszam za chwilę, można powiedzieć przerwę, ale no wiadomo, ja mam psy i tam musiałem zobaczyć, czy wszystko jest ok. Ale dobra, wracam do naszej pracy. Pepsi, hamburger, stolik numer 3. Dobra, idziemy do stolika numer 3. Stolik numer 3, dobra. Witam, oto pana zamówienie. Dziękuję, zaraz panu przeleję pieniądze. Ów, ostatni klient, jeszcze tylko do Biedronki pójdę kupić chleb na kolację, bo się skończył. Nowe zadanie, wyjdź z McDonalda, a następnie udaj się do Biedronki. Wiedziała, że to Biedronka, kurde, dobra. Da się tędy wyjść? Nie, najpierw musimy wyjść drzwiami personelu. Dobra. Świetne to jest, zauważyliście? Fajnie, mieliśmy teraz takie dwa, tak jakby zadanie, które zrobiliśmy. Czekaj, nie ma już nic? Nie ma. McDonald's zamknięty, aha. Na to sobie chodzimy, powiedzmy po dobrej pracy, zrobionej pracy i sobie idziemy do Biedronki. Dzień dobry. Witam, chciałem zapłacić za ten chleb. Jasne, to będzie 5 zł. Przyjął kasjer. I to koniec? Jak oceniasz mapę? Przelałeś kasjerowi 5 zł. To koniec mapy. Ej, krótka, ale fajna. Ej, bardzo fajna. Przepraszam za szczekanie, ale mówię, pies mi szczeka na dworze. Przepraszam, ale tak, fajna mapa. A jej, podoba mi się. Jak oceniasz mapę? No a jak? Wielkie dzięki, mam nadzieję, że zostawisz diaksa. Aha. I to chyba tyle, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tej mapki od widzów. Pamiętajcie, dzisiaj jeszcze będą dwa odcinki, więc wydaje mi się, że koło 15 i koło 20. A się chyba z wami żegnam, powiedziałem wszystko. Skończyliśmy mapkę. No i cześć.